Pani Kasia?
Tak?
Pani Kasiu, ja dostałem numer od jakiegoś kolegi. Czy ja się dodzwoniłem do mamy Jacka dokładnie?
Tak.
Ja chcę powiedzieć, że Jacek wisi mi 40 zł za baterię do e-papierosa. Bo kupił ode mnie baterię od e-papierosa.
Nie. Wie pan co, albo może przejdźmy od razu na ty. Także wie pan, u mnie takie numery nie przejdą. Także zmieńcie najlepiej jakiś adres, numer telefonu gdzie indziej. Proszę dzwonić. U mnie ten numer nie przejdzie po prostu, no.
Jaki numer?
No ten, który pan chce zastosować albo chcesz zastosować.
Aha, a to Jacka pomysł.
Ja nie wiem, z kim ja rozmawiam.
A to Jacka pomysł, żeby panią wkręcić.
Przede wszystkim Jacka pomysł, no to właśnie, nie wiem, czy to jest akurat Jacka pomysł, żeby wkręcić.
No. No ja pani przeczytam.
Ale w ogóle wie pani, kultura wymaga tego, żeby przede wszystkim nie wystarczy powiedzieć, że jestem kolegą, tatą kolegi Jacka, tylko po prostu z imienia, nazwiska. Tak przynajmniej wypadałoby, prawda?
Aha. A przeczytać coś pani fajnego? Numer do mojej mamy.
<laughs> Nie, nie.
Numer do mojej mamy. Nazywa się Kasia. Jesteśmy z Białegostoku. Nazywam się Jacek, mam 15 lat, chodzę do PG16. Co do telefonu, to możesz...
Po chwileczkę, chwileczkę. A może pan to powtórzyć jeszcze raz?
Numer do mojej mamy. Nazywa się Kasia, jesteśmy z Białegostoku. Nazywam się Jacek, mam 15 lat, chodzę do PG16. Powiedz, żebym oddał kasę za te e-fajki, zagraj tak, jakby kolegę mojego jakiegoś, a jak matka się skapnie, to udawaj durnia, że to nieprawda. I w ogóle będą jaja. Pozdrawiam. Takiego dostałem maila.
Ale dobrze, ja wszystko mogę zrozumieć, ale z kim ja rozmawiam przede wszystkim?
No. Z osobą, która robi żarty telefoniczne na zamówienie.
A, no i co ja mam z tym zrobić? Że tak powiem, no nie łyknęłam tego kitu. I co mam teraz dalej z tym zrobić?
No nie łyknęła pani kitu, ale z pani to taka twarda babka trochę, co?
No nie o to chodzi, czy jestem twarda. Ja po prostu wierzę swojemu dziecku. Jeśli chodzi na...
No ale...
Oczywiście, jeśli chodzi, wie pan, w te tematy, no.
No wiadomo, ale syn kazał zrobić pani żart. Także to nie jest...
No to ja już sobie z nim osobiście porozmawiam, ale już pan chyba ma świadomość, że to tak, wie pan, to też nie
Okej.
Trybu siema, zadzwonisz do mojego kolegi oto numer
jest fair, to co pan robi.
Czemu?
To nie jest fair.
A dlaczego?
516 820 715.
No tak uważam, tak uważam.
Ma na imię Mikołaj Kucharski, miejscowość Połabiec,
Ale dajmy na to, ja panią wkręcam. Pani się...
No w pewnym, no wie pan, gdybym ja się dała w to wkręcić, to owszem, mogłabym to tak nazwać, że
wkręć go jakoś XD. Dzięki i trzymaj na zapachy do auta, byczku, 100 zł.
A na koniec ja bym powiedział, że to żart.
no wkręcić.
I byśmy się śmieli, czy tam śmiali.
Wysłałem maila z tematem Rafon, wkręć kolegę żart.
Ale ja, wie pan co, ale ja tak, to wie pan, żartować moim zdaniem to też trzeba umieć,
Wbił się na
Aha.
a ja takich żartów nie lubię.
pozdro.
A jakie pani lubi żarty?
No to już zostawię to dla siebie.
Aha, to pani trochę smutne życie chyba prowadzi, co?
<laughs> No wie pan, jak dla kogo?
Aha.
Jeden lubi gruszki, drugi lubi pietruszki, prawda?
No tak, no dokładnie.
No, tak.
Ja gruszki lubię, ale nie lubię takich ludzi jak pani.
Dobrze, wie pan, nasza rozmowa, ale naprawdę, wie pan co?
Dobra, dobranoc w ogóle. Życzę miłego dnia, dobranoc. Dobra, niech się pani jakoś odstresuje, jakieś piwo, może jakiś seks z mężem, bo naprawdę jest ciężko.
Ja również. Do widzenia.
<laughs> Ja pierdolę, jakie Polaki, kurwa, ciapaki jebane. Jaka kurwa się trafiła, za przeproszeniem. <laughs> Stary, zmień matkę, bez kitu.